Witam raz jeszcze. Wiersz Zadrapanie. Dlaczego nas ubywa? Mówisz, jestem brudna, lecz deszcz nie zmywa pamięci. Kto nas ubywa? Kto zbywa? Kto zsuwa prążki tęczy z uśpionego nieba? Kto nam się w dłoniach kłania? Garstka brudu, kochanie. Umyłem, skołowałem kilka godzin więcej, z których nic nie zostanie, nawet jeśli tak udanie potrafię je nazwać i wskazać im miejsce minionego pobytu. Nic nie zostanie i za tym tęsknię, kiedy nocą siadam nad miednicą, szorując przedmioty, drabiny, zarazki. Za tym tęsknię. Tysiące pyłków w drodze, szczęśliwe losy przegrane na loterii, przecięta skóra nadgarstka, czyste niebo, przetarte ruchem powieki. Za tym tęsknię, za tym już się nie oglądam. Garstka brudu w torbie naprowadza mnie na jeszcze więcej. W mojej wnęce wykręcone ręce, ciemny włos na cytrynie, chudy robak w świetle. Żadnych pamiątek po nas, po planetach, po słowach. Rysa na powiece, czarna linia, która przekreśla powietrze. Jego górna część przepowiada słowa przebaczenia, które gdy nadejdą, nie spowodują, że się stanie. Dowiodą tylko, że musi się stać. Dzięki.